To są krajowe. No i są widoczne na pewno. Grecka jest bardzo taka równa, tak? Taka jedna w jedną prawie, a ta krajowa jest mniej dojrzała, bardziej dojrzała. No i różnica wielkości. No i w smaku też na pewno.
Nasza lepsza.
Myślę, że tak, taka bardziej aromatyczna. Grecka jest droższa, 18 zł kosztuje.
Towana nie.
One są takie bardziej wybarwione, widzi pani, nie? Jedna w jedną praktycznie, no. Na pewno ludzie wolą tą krajową, bo mówią, że ma taki niepowtarzalny aromat, który nie ma żadna inna truskawka, nie?
A jak z klientami na rynku?
Zobaczymy. Tak, tak, teraz truskawki, szparagi to jest taki dobry okres dla nas na pewno, nie?
A wcześniej? Załóżmy tam 2-3 tygodnie wcześniej, bo wtedy był taki raczej mniejszy była.
To wtedy była chyba hiszpańska truskawka, ale to pomidor, ta ludzie spragnieni polskiego pomidora, co tam jeszcze, no już nie pamiętam, rzodkiewka, szparaga też była wtedy, no coś tam zawsze, nie? Zielenina, o, koperek, cebulka, takie rzeczy, które są no takie rozchwytywane przez panie.
Od jak dawna pan ma? Bo to już dopiero początek sezonu, prawda?
Czwartek, piątek w tamtym tygodniu pierwsze się pokazały.
I już od razu ruch? Ludzie się rzucili, czy bardziej?
Nie, no na razie cena jest taka, która powiedzmy nie nastraja do zakupów, nie? Zaczynaliśmy od cena była na pierwszych dniu 20 zł i tak codziennie stopniowo. To z każdym dniem co będzie cieplej, to te ziemniaki będą wszystko taniały, nie? Kalarepa ładnie, botwinka, na marchewkę nie można narzekać, szparagi wiadomo, bo to akurat sezon jest bardzo krótki. To wszystko na razie z folii, z tunelu, nie? Tylko tak, żeby było, bo jak ktoś przyjdzie, nikt wiadomo nie kupuje tego na kilogramy, tylko 20-30 deko, nie? U nas ogólnie na rynku, jeżeli, no wiadomo, że nowaliki to jest co innego, ale jeżeli chodzi o inne papryki, takie rzeczy, to tylko podrożały o 20 groszy jajka. A tak wszystko ceny są ubiegłoroczne. My mamy część tylko z Franowa.
Pan jest producentem?
Część mamy swoich dostawców już tak, my tu stoimy już teraz 36 rok. No, także przez ten czas już się nazbierało tych dostawców. Jak sobie każdy obliczy koszty produkcji, no to co ma powiedzieć? No musi się z tą ceną pogodzić, nie? Nawozy poszły tak do góry, to wszystko, no to też i ceny są troszeczkę wyższe.